Upadek Kabały, sequel. Odcinek piąty. Tłumaczenie i lektor Rafał Kędzierski. W poprzednich częściach demaskujemy Kabałę i ich złe plany nakreślone w ich makabrycznych protokołach Syjonu. A co z tym dniem i epoką? Czy faktycznie osiągnęli swój cel dominacji nad światem?
Let me take you on a field trip to Georgia, U S.
Pozwól, że zabiorę cię na wycieczkę do Georgii w Stanach Zjednoczonych.
On a hill in Elbert County, there is a granite monument called the Georgia Guidestones.
W Georgii na wzgórzu w hrabstwie Elbert znajduje się granitowy pomnik zwany Drogowskazami Georgii.
Built in nineteen eighty, the monument is veiled in mystery.
Zbudowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, pomnik owiany jest tajemnicą.
It was commissioned by a man who used the pseudonym R C Christian.
Powstał na zamówienie człowieka, który używał pseudonimu R C Christian.
He paid a handsome price, but insisted on remaining anonymous.
Zapłacił sowitą cenę, ale nalegał na zachowanie anonimowości.
The monument consists of four massive standing stones, one slab stone at the top, carried by a pillar stone, plus one explanatory stone.
Pomnik składa się z czterech masywnych stojących kamieni, jedna płyta u góry podtrzymywana przez kamień filarowy plus jeden kamień objaśniający. Dwie rzeczy urzekają.
Two things are captivating.
Przede wszystkim pomnik to zegar astronomiczny i kalendarz skupiony na słońcu, księżycu, równonocach i przesileniach.
First of all, the monument is an astronomical clock and calendar, focused on the sun, the moon, the equinoxes and the solstices. A hole was drilled in one of the stones through which one can see the North Star.
Dziura była wywiercona w jednym z kamieni, przez który można zobaczyć gwiazdę polarną.
Secondly, the stones contain text, information about the future Earth and the era of reason.
Po drugie, kamienie te zawierają tekst, informacje o przyszłej ziemi i epoce rozumu.
It is written in eight modern languages.
Są napisane w ośmiu językach nowożytnych.
The shorter message is inscribed all around the top stone in four ancient languages: Babylonian, Classical Greek, Sanskrit, and Ancient Egyptian.
Krótsza informacja jest opisana wokół kamienia na szczycie w czterech starożytnych językach: babilońskim, klasycznym greckim, sanskrycie i starożytnym egipskim.
This is the message.
Oto przesłanie.
Maintain humanity under five hundred million in perpetual balance with nature.
Utrzymuj ludzkość poniżej pięciuset milionów w nieustannej równowadze z naturą.
Guide reproduction wisely, improving fitness and diversity.
Kieruj reprodukcją mądrze, poprawiając kondycję i zróżnicowanie.
Unite humanity with a living new language.
Zjednocz ludzkość żywym, nowym językiem.
Rule passion, faith, tradition, and all things with tempered reason.
Rządź pasją, wiarą, tradycją i wszystkim z zahartowanym rozumem.
Protect people and nations with fair laws and just courts.
Chroń ludzi i narody o sprawiedliwym prawie i sprawiedliwym sądzie.
Let all nations rule internally, resolving external disputes in a world court.
Pozwól wszystkim narodom rządzić wewnętrznie i rozstrzygając zewnętrzne spory w światowym sądzie.
Avoid petty laws and useless officials.
Unikaj drobnych praw i bezużytecznych urzędników.
Balance personal rights with social duties.
Równoważ prawa osobiste z obowiązkami społecznymi.
Prize truth, beauty, love, seeking harmony with the infinite.
Ceń prawdę, mi-, piękno, miłość, szukanie harmonii z nieskończonym bytem.
Be not a cancer on the earth.
Nie bądź rakiem na ziemi.
Leave room for nature.
Zostaw miejsce dla natury, zostaw miejsce dla natury.
Leave room for nature.
In short, population control, the annihilation of a large part of the population, specific reproduction through eugenics, one language, one world court, social duties over personal rights, reason over passion, price truth, whose truth, and nature over the human race, the cancer of the earth.
W skrócie, kontrola populacji, unicestwienie dużej części populacji, specyficzną reprodukcją poprzez eugeniki, jeden język, jeden światowy sąd, obowiązki społeczne nad prawami osobistymi, rozsądek nad pasją, ceń prawdę, czyją prawdę i natura nad rasą ludzką, rakiem planety.
And not to forget, they call the age of reason, not the age of love, or the age of compassion, or the age of abundance for all.
Nie zapominajmy o tym, co nazywają wiekiem rozumu, a nie wiekiem miłości lub wiekiem współczucia lub wiekiem obfitości dla wszystkich.
Hmm. Obviously, this monument cannot be accused of being a hoax.
Oczywiście nie można oskarżyć tego pomnika o to, że jest mistyfikacją, w końcu po prostu tam stoi.
After all, it simply stands there. So, what are we looking at?
Więc na co my patrzymy?
Who on earth was the mysterious Mister Christian who was willing to pay so much money for something so intricate and controversial?
Kim był tajemniczy pan Christian, który był gotów zapłacić tyle pieniędzy za coś tak zawiłego i kontrowersyjnego?
It seems to us that the Georgia Guidestones perfectly demonstrate the goal of the Cabal, the Protocols of Zion, and the way they've been trying to hide their true intentions, by means of the eagerly gullible term sustainability.
Wydaje nam się, że Georgia Guidestones doskonale pokazują cel kabały, protokołów Syjonu i sposobu, w jaki starają się ukryć swoje prawdziwe intencje. Za pomocą naiwnego terminu zrównoważony rozwój.
So, what do we see in our world today that is a reflection of these guidelines, these goals?
Więc, co widzimy w naszym dzisiejszym świecie, co jest odbiciem tych wytycznych? Te cele.
Enter the United Nations.
Wprowadź Narody Zjednoczone, uważane przez większość ludzi za wspaniałą instytucję.
Believed by the majority of the people to be a wonderful institution, the U N was founded right after World War Two in October nineteen forty-five.
O N Z zostało założone zaraz po drugiej wojnie światowej w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Officially, the U N was set up to maintain worldwide peace and security and to develop relations and cooperation among nations.
Oficjalnie O N Z zostało powołane do utrzymania światowego pokoju i bezpieczeństwa i wytworzenia relacji i kooperacji pośród narodów.
Their blue helmets are associated by many with the protection of the people.
Ich niebieskie hełmy są kojarzone przez wielu z ochroną ludzi, są oni nazywani strażnikami pokoju.
They are called the peacekeepers. Well, that's one side of the coin.
Cóż, to jest jedna strona medalu.
The other side shows quite a different picture.
Druga strona pokazuje całkiem inny obraz.
A picture in which the U N's goal is a new world order, a one-world government as promoted by the learned elders of Zion.
Obraz, w którym celem O N Z jest nowy porządek świata. Jeden światowy rząd promowany przez uczoną starszyznę Syjonu.
Is that a proven fact?
Czy to jest udowodniony fakt?
Yes.
Tak.
In two thousand eight, the U N actually set up their very own U N New World Order project, led by Nelson Mandela's grandson and ex-C I A Jaime Lyon.
W dwa tysiące ósmym roku O N Z faktycznie ustanowiło swój własny projekt nowego porządku świata, wprowadzonego przez wnuka y, Nelsona Mandeli i byłego członka C I A Jamie Iliena.
According to highly influential people like the presidents Bush Senior and Bush Junior and Gorbachev, the New World Order must be founded on the principle of collective security.
Według wysoce wpływowych ludzi, takich jak prezydent Bush senior, Bush junior i Gorbaczow, nowy porządek świata musi być oparty na zasadzie bezpieczeństwa zbiorowego.
And that is precisely where the U N comes in.
I to jest właśnie moment, w którym wchodzi O N Z.
The U N Blue Helmets can lawfully intervene whenever the U N believes a country is a danger to collective security.
Niebieskie hełmy mogą zgodnie z prawem interweniować, gdy O N Z uważa, że kraj jest zagrożeniem dla bezpieczeństwa zbiorowego.
They can lawfully send an army and attack that country, like they did in the Korean War in nineteen fifty and again in the Persian Gulf in nineteen ninety.
Mogą zgodnie z prawem wysłać armię i zaatakować ten kraj, jak zrobili w wojnie koreańskiej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku i ponownie w Zatoce Perskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym.
Or they can lawfully send military missions to a country like in Sierra Leone from nineteen ninety-nine till two thousand six.
Albo mogą legalnie wysłać misje wojskowe do kraju, jak w Sierra Leone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym do dwa tysiące szóstego roku.
The U N Army comprises of seventy thousand soldiers from various countries.
Armia O N Z składa się z siedemdziesięciu tysięcy żołnierzy z różnych krajów. Jest to dobra czy zła rzecz?
Is this a good thing or a bad thing? Well, let's put it this way.
Cóż, ujmijmy to w ten sposób.
Assuming that the intent was good, the outcome was often bad.
Zakładając, że intencje były dobre, wynik był często zły.
Terrible, as a matter of fact, even shockingly horrific.
Straszny, a nawet szokująco straszny.
Now we understand that many people will have a very hard time realizing that organizations such as the U N and its W H O are not the benign entities they claim to be.
Rozumiemy, że wielu ludzi będzie miało bardzo trudny czas, aby zdać sobie z tego sprawę. Organizacje takie jak O N Z i W H O nie są jednostkami B dziewięć, za które się podają.
We understand the level of cognitive dissonance, of denial that we may trigger.
Rozumiemy poziom dysonansu poznawczego i zaprzeczenia, który możemy wywołać, ale konieczne jest uświadomienie sobie, że zarówno O N Z, jak i W H O to kabalistyczne maszyny,
But it is imperative to realize that both the U N and the W H O are cabal machines to the core. They hide behind a facade of beauty, but make no mistake, behind their mask, these entities are monsters.
które ukrywają się za fasadą piękna, ale nie popełnij błędu. Za ich maską kryją się potwory.
So, in order to deal with the myth of the peacekeepers, here are some facts that everybody needs to know.
Więc, aby rozprawić się z mitem sił pokojowych, oto kilka faktów, które każdy powinien znać.
The U N has been involved with sexual exploitation and abuse for decades.
O N Z od dziesięcioleci jest zamieszane w wykorzystywanie seksualne i nadużycia.
There have been countless reports of sexual abuse, rape, women and child trafficking.
Niezliczone są doniesienia o nadużyciach seksualnych, gwałtach na kobietach i handlu dziećmi.
When U N peacekeepers were stationed in Cambodia in nineteen ninety-three, the number of prostitutes rose from six thousand to more than twenty-five thousand in that year alone.
Kiedy siły pokojowe stacjonowały w Kambodży w dziewięćdziesiątym trzecim roku, liczba prostytutek wzrosła z sześciu tysięcy do ponad dwudziestu pięciu tysięcy tylko w tym samym roku.
The widespread use of prostitutes involved violent sexual abuse of girls.
Szerokie wykorzystywanie prostytutek włącznie z brutalnym wykorzystywaniem seksualnym dziewcząt.
The U N response was threefold.
O N Z odpowiedziało. Szef misji oświadczył, że nie jest to wystarczająco ważne, aby się tym zajmować i że chłopcy będą chłopcami.
The head of mission declared it wasn't important enough to follow up on and that boys will be boys. Mission leadership advised peacekeepers not to wear uniforms when visiting prostitutes or park U N vehicles directly outside.
Kierownictwo misji doradziło żołnierzom misji, aby nie nosili mundurów podczas wizyt u prostytutek lub parkowali pojazdy bezpośrednio na zewnątrz.
And an additional eight hundred thousand condoms were shipped to Cambodia to prevent the spread of H I V.
A dodatkowo osiemset tysięcy prezerwatyw było wysłane, by nie rozniosło się AIDS.
A tam, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci, szmat czasu temu.
Ah, well, nineteen ninety-three, that's a long time ago. Okay, two years later, in nineteen ninety-five, in Bosnia and Herzegovina, evidence emerged that women and girls were being trafficked to work as sex slaves for U N personnel, and later that interveners were complicit in sex trafficking.
Okej. Dwa lata później, w dziewięćdziesiątym piątym roku, w Bośni i Hercegowinie pojawiły się dowody na to, że kobiety i dziewczęta były sprzedawane do pracy jako niewolnice seksualne dla personelu O N Z, a później, że interweniujący byli współwinni handlu seksualnego. Jednak minęło sześć lat, zanim O N Z wystąpiło z tym oświadczeniem, i to tylko z powodu rosnącej uwagi opinii publicznej.
However, it took six years before the U N came forward with a statement, and only because of rising public attention. The official investigation into this matter reported an obvious reluctance by the U N to recognize the involvement of peacekeepers in trafficking.
Dochodzenie urzędników w tej sprawie wykazało oczywistą niechęć O N Z do uznania udziału sił pokojowych w handlu ludźmi.
The result?
Rezultat? Czy O N Z ścigało jakiekolwiek nadużycia handlarzy?
Did the U N prosecute any of the abusers or traffickers? No, it did not.
Nie.
It rewrote the definition of trafficking, making it less severe a crime under international law, and failed to provide adequate victim protection.
Zmieniło definicję handlu ludźmi, czyniąc go mniej poważnym przestępstwem w świetle prawa międzynarodowego i nie zapewniło odpowiedniej ochrony ofiarom.
Shortly thereafter, independent consultants raised the alarm that U N and N G O staff were abusing and exploiting local women and girls in refugee camps in Guinea, Liberia and Sierra Leone.
Wkrótce potem niezależni konsultanci podnieśli alarm, że personel O N Z i organizacje pozarządowe wykorzystywały i nadużywały miejscowych kobiet i dziewcząt w obozach dla uchodźców w Gwinei, Liberii i Sierra Leone.
According to an O I O S investigation in two thousand and one, sexual exploitation and abuse was most common.
Według dochodzenia przeprowadzonego przez O I O S w dwa tysiące pierwszym roku wykorzystywanie seksualne i nadużycia były najczęstsze.
Examples? The sexual relationship between a U N civilian staff member and a seventeen-year-old refugee in exchange for school fees.
Przykłady? Stosunek seksualny między członkiem personelu cywilnego O N Z i siedemnastoletnim uchodźcą w zamian za czesne.
The violent rape of girls by N G O staff.
Brutalny gwałt dziewczynek przez personel organizacji pozarządowych.
The rape of boys by Blue Helmets in Sierra Leone.
Chłopcy zgwałceni przez niebieskie hełmy w Sierra Leone.
The exchange of sex for food provided by N G O staff.
Seks za żywność dostarczana przez personel organizacji pozarządowych.
And the refusal of international staff to take responsibility for children fathered with local women.
I odmowa wzięcia odpowiedzialności przez personel za dzieci spłodzone z lokalnymi kobietami.
From opportunistic sexual abuse, transactional sex, and networked sexual exploitation to planned sadistic attacks.
Od oportunistycznego wykorzystywania seksualnego, transakcyjnego seksu, sieci wykorzystywania seksualnego do planowanych sadystycznych ataków.
two thousand fifteen, Central African Republic.
W dwa tysiące piętnastym Republika Środkowoafrykańska, dwie dziewczyny w wieku czternastu i osiemnastu lat zostały zgwałcone zbiorowo przez uzbrojonych żołnierzy sił pokojowych w pobliżu ich bazy.
Two girls aged fourteen and eighteen were gang raped by armed MINUSCA peacekeepers near their base. The eighteen-year-old had asked for some food.
Osiemnastolatka poprosiła o trochę jedzenia, czternastolatka po prostu przechodziła obok.
The fourteen-year-old had simply walked by.
Ten sam rok, to samo państwo.
Same year, same country. Homeless and starving boys aged eight to fifteen were repeatedly raped by twenty-six U N peacekeepers.
Bezdomni, głodujący chłopcy w wieku od ośmiu do piętnastu lat wielokrotnie gwałceni przez dwudziestu sześciu żołnierzy sił pokojowych O N Z.
And U N peacekeepers randomly shot and killed a sixteen-year-old boy and his father and raped a twelve-year-old girl.
I siły pokojowe O N Z przypadkowo zastrzeliły i zabiły szesnastoletniego chłopca i jego ojca oraz zgwałciły dwunastoletnią dziewczynkę.
two thousand sixteen, more than one hundred and eight additional cases were investigated, including the sexual abuse of ninety-eight girls by international peacekeepers.
dwa tysiące szesnasty. Ponad sto osiem dodatkowych przypadków zostało zbadanych, w tym wykorzystywanie seksualne dziewięćdziesięciu ośmiu dziewczynek przez międzynarodowe siły pokojowe.
The list of sexual exploitation and abuse is endless.
Lista wykorzystywania seksualnego i nadużyć nie ma końca.
In every single country, from Haiti to Somalia, to Rwanda and Liberia, where fifty-eight thousand women and girls were raped in the first nine years of U N law, more of seventy-five percent by U N personnel, from East Timor to Sarajevo, Bosnia, where Italian peacekeepers ran child prostitution rings from their barracks.
W każdym kraju, od Haiti do Somalii, do Rwandy i Liberii, gdzie pięćdziesiąt osiem tysięcy kobiet i dziewcząt zostało zgwałconych w ciągu pierwszych dziewięciu lat misji O N Z. Więcej niż siedemdziesiąt pięć procent przez personel od Timoru Wschodniego do Sarajewa w Bośni, gdzie włoskie siły pokojowe prowadziły pierścienie prostytucji dziecięcej z ich baraków.
The blue helmets left a trail of abuse and trauma.
Niebieskie hełmy pozostawiły ślad nadużyć i traumy. Jako jeden z oficjalnych raportów opisał go, wiele części świata, gdzie O N Z był obecny, było zesłaniem ich do chaosu, jeśli nie do piekła, prawdopodobnie z pomocą O N Z-u.
As one of the official reports so strikingly put it, many parts of the world where the U N was present were descending into chaos, if not hell, and arguably with the assistance of the U N. There were plenty of investigations, but hardly any of the perpetrators who admitted to their crimes were prosecuted.
Mnóstwo dochodzeń, ale prawie żaden ze sprawców, którzy przyznali się do swoich zbrodni, nie był ścigany. Niech to zapadnie w pamięć.
Let that sink in. Even recently, the U N was once again connected with child trafficking and child abuse, when Canadian U N mogul Peter Dalglish was caught in the act abusing two young boys in Nepal.
Nawet ostatnio O N Z po raz kolejny był związany z handlem dziećmi i wykorzystywaniem dzieci. Gdy kanadyjski magnat O N Z Peter Dalglish został złapany na gorącym uczynku nadużywania dwóch młodych chłopców w Nepalu, został skazany na dziewięć lat więzienia.
He was sentenced to nine years in prison. Up until his arrest in twenty nineteen, Dalglish had been presented as a saint and protector of children.
Aż do jego aresztowania w dwa tysiące dziewiętnastym roku Douglas został przedstawiany jako święty, obrońca dzieci.
He was country representative for U N Habitat in Afghanistan.
Był przedstawicielem kraju dla U N Habitat dla dzieci w Afganistanie.
He truly was into children.
On naprawdę zajmował się dziećmi.
He even set up Street Kids International to help homeless children.
Nawet zorganizował Street Kids International, aby pomóc bezdomnym dzieciom.
What a saint.
Co za święty!
What a great loss to our children.
Co za wielka strata dla naszych dzieci.
Oh, Oh, and the U N have more on their slate.
O, i O N Z mają więcej na sumieniu.
Remember the war in former Yugoslavia from nineteen ninety-two till ninety-five?
Pamiętasz wojnę w byłej Jugosławii od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego do dziewięćdziesiątego piątego?
In July ninety-five, the U N failed to protect the so-called safe area in the enclave of Srebrenica.
W lipcu dziewięćdziesiątego piątego O N Z nie udało się ochronić tak zwanego, tak zwanej bezpiecznej strefy w enklawie Srebrenicy.
Instead of protecting the Bosnian people who had fled there, the U N ducked back, turned away, and there was nothing they could do.
Zamiast chronić Bośniaków, którzy tam uciekli, O N Z odwrócił się i nic nie mógł zrobić.
They too had been betrayed at the highest level.
Oni też zostali zdradzeni na najwyższym szczeblu.
eight thousand three hundred seventy-two Bosnian men and boys were separated from their families one night and were slaughtered by Serbian armed forces.
osiem tysięcy trzysta siedemdziesiąt dwa bośniackich mężczyzn i chłopców zostało pewnej nocy oddzielonych od swoich rodzin i zamordowanych przez siły zbrojne Serbii.
More than one hundred thousand people were massacred in this useless war, mostly Bosnians.
Ponad sto tysięcy ludzi zostało zmasakrowanych w tej bezużytecznej wojnie, głównie Bośniaków.
Between thirty and fifty thousand Bosnian women, children and elderly were raped and deported.
trzydzieści do pięćdziesięciu tysięcy bośniackich kobiet, dzieci i osób starszych zostało zgwałconych i deportowanych.
The official status of genocide wasn't acknowledged under international law until two thousand four.
Oficjalny status ludobójstwa został uznany przez prawo międzynarodowe dopiero w dwa tysiące czwartym roku.
Back to the official mission of the U N, to turn this world into a better place.
Wracając do oficjalnej misji O N Z, aby przekształcić ten świat w lepsze miejsce.
This is highlighted by the Club of Rome, a group of one hundred powerful men and women set up in nineteen sixty-eight by, among others, David Rockefeller at his private estate near Rome.
Jest on podkreślany przez Klub Rzymski, grupa pot-, stu potężnych mężczyzn i kobiet założona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku przez między innymi Davida Rockefellera w jego prywatnej posiadłości w pobliżu Rzymu.
A private club presenting itself as a think tank, providing suggestions to the U N.
Prywatny klub przedstawiający się jako think tank dostarczający sugestii do O N Z.
Its goal?
Jego celem jest omówienie jego obaw o przyszłość planety Ziemia, żeby wymyślić rozwiązania i zachęcić rządy na całym świecie, by za nimi podążać.
To discuss its concern about the future of planet Earth, to come up with solutions, and to urge governments worldwide to act upon those solutions. In nineteen seventy-two, The Limits to Growth was published, the Club of Rome's first paper on the problems of humanity, followed by the first global revolution in nineteen ninety-one, in which humanity was outed as the root problem of all the misery in the world.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku opublikowano Granice Wzrostu, pierwsza gazeta Klubu Rzymskiego na temat problemów ludzkości po pierwszej globalnej rewolucji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, w której ludzkość została ujawniona jako główny problem wszystkich nieszczęść na świecie.
In need of a common enemy against whom we can unite, we have decided that pollution, global warming, water shortages, famine, et cetera are perfect.
W potrzebie wspólnego wroga, przeciwko któremu możemy się zjednoczyć, zdecydowaliśmy, że zanieczyszczenie globalne, ocieplenie, braki w wodzie, głód i tym podobne są idealne. Są to groźby, które musimy skonfrontować razem.
These are threats we need to confront together, but we should not fall into the trap of mistaking symptoms for causes.
Nie powinniśmy wpaść w pułapkę myślenia objawów z przyczyną. Wszystkie te niebezpieczeństwa są spowodowane ludzką ingerencją w naturalne procesy.
All these dangers are caused by human intervention in natural processes, and it is only through changed attitudes and behavior that they can be overcome.
I tylko poprzez zmiany postaw i zachowań, które oni mogą przezwyciężyć,
The real enemy is humanity itself.
prawdziwym wrogiem jest ludzkość sama w sobie.
This, my friends, was the foundation of everything that was about to unfold.
To, moi przyjaciele, było podstawą wszystkiego, co miało się rozwinąć. Ludzkość przyczyny wszystkich problemów.
Humanity as the cause of all problems. The U N was delighted by the Club of Rome.
O N Z było zachwycone Klubem Rzymskim, wynalazł świetną komisję do spraw środowiska i rozwoju w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, a podobieństwa z wnioskami z pracy badawczej pierwszej globalnej rewolucji były oczywiste.
It had founded the World Commission on Environment and Development in nineteen eighty-three, and the parallels with the conclusions of the first Global Revolution research paper were obvious. From now on, sustainability was the Cabal's magic word.
Od teraz zrównoważony rozwój stał się magicznym słowem kabały.
And so, in nineteen ninety-two, the first United Nations Conference on Environment and Development, or Earth Summit, was held in Rio de Janeiro, Brazil, where the first Agenda for Environment and Development, also known as Agenda twenty-one, was developed and adopted.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku pierwsza konferencja O N Z na szczycie światowym na temat środowiska i rozwoju odbyła się w Rio de Janeiro w Brazylii, gdzie pierwsza agenda dla środowiska i rozwoju, znana jako Agenda dwadzieścia jeden, została opracowana i przyjęta.
twenty-one was a reference to the twenty-first century, when all of the set goals would have to be met.
dwadzieścia jeden było odniesieniem do dwudziestego pierwszego wieku, kiedy te wszystkie wyznaczone cele będą musiały zostać zrealizowane.
one hundred seventy-eight governments agreed with and signed the agreement.
sto siedemdziesiąt osiem rządów i stopni nosiło i podpisywało porozumienie.
At the U N Sustainable Development Summit of twenty fifteen, Agenda twenty thirty was presented, an extended version of Agenda twenty-one.
Na szczycie O N Z poświęconym zrównoważonemu rozwojowi w dwa tysiące piętnastym roku przedstawiono Agendę dwadzieścia trzydzieści, która była rozszerzoną wersją Agendy dwadzieścia jeden.
Eleven more goals were added to the original agenda, all aimed at the future of our planet and the human race.
Do pierwotnej agendy dodano jedenaście kolejnych celów, które miały na celu przyszłość naszej planety i rasy ludzkiej.
All aimed at sustainability.
Wszystkie skierowane na zrównoważony rozwój.
By now, one hundred ninety-three countries were participating.
Do tej pory sto dziewięćdziesiąt trzy kraje uczestniczyły.
Do you know how many countries there are in the world?
Wiesz, ile jest krajów na świecie?
Only two more, one hundred ninety-five.
Tylko dwa więcej. sto dziewięćdziesiąt pięć.
The only two that are called observer states are the Vatican and Palestine.
Jedyne dwa, które są nazywane państwami obserwującymi, to Watykan i Palestyna.
Agenda twenty thirty contains ninety-one paragraphs.
Agenda dwadzieścia trzydzieści zawiera dziewięćdziesiąt jeden paragrafów.
Paragraph fifty-nine outlines seventeen Sustainable Development Goals.
Paragraf pięćdziesiąt dziewięć zawiera siedemnaście celów zrównoważonego rozwoju.
There are one hundred sixty-nine targets and two hundred thirty-two indicators.
Wszystkich jest sto sześćdziesiąt dziewięć celów i dwieście trzydzieści dwa wskaźniki.
This makes it a rather dry document to digest.
To sprawia, że jest to raczej ciężki do przetrawienia dokument, ale przeczytaliśmy go i byliśmy pod wrażeniem poziomu sprytu i mądrości, jak coś tak złego było złożone razem jako coś pozornie łagodnego.
But we read it, and we were impressed. Impressed by the level of cleverness and cunningness with which something so evil was put together so seemingly benign. Using complex phrases in which words like peace, equality, safety and security are repeated frequently, the reader is actually left with a good, positive feeling.
Używając kompleksowych wyrażeń, których słowa takie jak pokój, równość, bezpieczeństwo są regularnie powtarzane i czytający jest pozostawiony z dobrym nastawieniem.
We'll show you the seventeen Sustainable Development Goals in the following slide.
Pokażemy Wam te siedemnaście celów zrównoważonego rozwoju na poniższym slajdzie.
Feel free to pause the video and have a proper look.
Nie krępujcie się zatrzymać filmu i dobrze się przyjrzeć.
We will, however, continue swiftly, as we wish to point out where things go wrong, not where things appear to be right.
Będziemy jednak kontynuować szybko, ponieważ chcemy wskazać, gdzie rzeczy poszły źle, a nie gdzie wydają się być w porządku.
Let's face it, these goals are not feasible.
Spójrzmy prawdzie w oczy. Te cele są niewykonalne.
The Club of Rome and the U N can use as many beautiful words as they can come up with, but how on earth are they going to accomplish these seventeen goals?
Klub Rzymski i O N Z mogą używać tylu pięknych słów, ile tylko mogą wymyślić, ale jak u licha zamierzają osiągnąć te siedemnaście celów, prosząc ciebie i mnie o zapłacenie większego podatku?
By asking you and me to pay more tax? Think about it.
Pomyśl o tym. Numer jeden.
Number one, end poverty in all its forms everywhere.
Koniec ubóstwa we wszystkich jego formach wszędzie. Serio?
Really?
Jak?
How? The word sustainable is used ten times.
Słowo zrównoważony jest użyte dziesięć razy.
Why?
Dlaczego?
To throw fairy dust into our eyes so that we don't see?
Po prostu rzuca nam w oczy bajkowy pył, tak że nie widzimy, tak że będziemy chętnie płacić więcej podatków i więcej podatków i więcej, że świat zostanie uratowany przed nami, rakiem ziemi?
So that we will willingly pay more tax, and more tax, and more? So that the world will be saved from us, the cancer of the earth? There is nothing sound about these seventeen goals.
Nie ma nic zdrowego w tych siedemnastu celach.
There is no logic.
Nie ma logiki.
Take goal number seven.
Weźmy cel numer siedem.
Ensure access to affordable, reliable, sustainable and modern energy for all.
Zapewnij dostęp do przystępnej cenowo, niezawodnej, zrównoważonej i nowoczesnej energii dla wszystkich.
How?
Jak?
Are they finally giving the oppressed free zero-point energy of Nikola Tesla to the people?
Dobrze, w końcu dają uciśnionym darmową energię punktu zerowego Nikoli Tesli?
<laughs> Really?
Naprawdę?
The real reason why these goals were put together is to come to the conclusion that they can never be achieved as long as all the participating countries in the world and all their governments have to communicate with each other.
Prawdziwym powodem, dla którego te cele zostały zebrane razem, jest dojście do wniosku, że nigdy nie będzie można ich osiągnąć tak długo, jak wszystkie uczestniczące kraje i wszystkie ich rządy będą musiały komunikować się ze sobą.
That too much time, too much money is lost due to endless meetings.
Zbyt wiele czasu, zbyt wiele pieniędzy jest traconych z powodu niekończących się spotkań.
I'll bet you that the next step will be the announcement that the seventeen Sustainable Development Goals can only be reached with a one-world government.
Założę się, że następnym krokiem będzie ogłoszenie, że siedemnaście celów zrównoważonego rozwoju mogą zostać tylko osiągnięte z jednym rządem światowym.
The countries will have to give up their sovereignty in order to save the world.
Kraje będą musiały zrezygnować ze swojej suwerenności, aby uratować świat.
Mark my words.
Zapamiętaj moje słowa. Ostatnie starania Merkel. Państwa narodowe muszą stracić suwerenność.
The essence of the entire Agenda twenty thirty is socialist communistic.
Obywatele zignorowani. Istota całej agendy dwadzieścia trzydzieści jest socjalistyczno-komunistyczna.
It describes equal distribution of goods and money, which sounds great, but which in fact means that the rich countries are to share their wealth with the poor countries.
Opisuje równy podział dóbr i pieniędzy, co brzmi świetnie. Oznacza to, że bogate kraje powinny dzielić się swoim bogactwem z biednymi krajami.
Te biedne kraje są zarządzane przez wysoce skorumpowanych uzurpatorów, dyktatorów, takich jak Kenyatta z Kenii i Obiang z Papui Nowej Gwinei lub Xi Jinping z Chin.
These poor countries are generally run by highly corrupted usurpers, dictators, such as Kenyatta of Kenya and Obiang of Papua New Guinea, or Xi Jinping China. Are they going to share their wealth, their blood money, with their people?
Czy zamierzają dzielić swoje bogactwa, swoje krwawe pieniądze ze swoimi ludźmi?
That sounds like a wonderful idea to get rid of poverty once and for all.
Brzmi jak wspaniały pomysł na pozbycie się biedy raz na zawsze.
Everybody would be rich in a split second.
Każdy byłby bogaty w ułamku sekundy.
Let's take all the money from these corrupted governments, add to it the immense wealth of the Rothschilds, the Rockefellers, both the British and the Dutch royal families, and of course the Vatican.
Dodajmy do tego pieniądze z tych skorumpowanych rządów, ogromne bogactwo Rothschildów, Rockefellerów, zarówno brytyjskich, jak i holenderskich rodzin królewskich i oczywiście Watykanu. I dokonajmy redystrybucji tego bogactwa pomiędzy ludność świata, co za wspaniały pomysł, aby raz na zawsze skończyć z biedą.
Let's redistribute that wealth among the world population. My, what a marvelous idea to end poverty once and for all. Well, no.
Cóż, nie.
The people will share with the people.
Ludzie będą dzielić się z ludźmi.
So, in my case, the Dutch taxpayer will have to pay and share with the poor people of, in this example, New Guinea.
Więc w moim przypadku holenderscy podatnicy będą musieli zapłacić i podzielić się z biednymi ludźmi, w tym przykładzie Nowej Gwinei.
Now, don't get me wrong, I am for sharing, absolutely, but not according to the plans of the U N, where corrupt, malign governments remain unaffected.
Teraz nie zrozum mnie źle, jestem za dzieleniem się absolutnie. Ale nie według planów O N Z, gdzie skorumpowane, złośliwe rządy pozostają nietknięte.
Read the paragraphs, targets and indicators of Agenda twenty thirty.
Przeczytaj paragrafy, cele i wskaźniki Agendy dwa tysiące trzydzieści, przeczytaj je dobrze, a zobaczysz, że ludzie będą krwawić, nie rządy.
Read them well, and you will see that the people will bleed, not the governments. Whenever governments talk about equality, you can rest assured that communism is involved, and they don't even hide it.
Kiedykolwiek rządy mówią o równości, możesz być pewien, że komunizm jest w to zamieszany i nawet tego nie ukrywają.
Top globalists such as former NATO chief Javier Solana, a socialist, openly celebrate the plan as the next great leap forward.
Czołowi globaliści, tacy jak były szef NATO Javier Solana, socjalista, otwarcie świętujący ten plan jako następny wielki skok naprzód.
That's right, the old campaign slogan of the Chinese Communist Party.
Tak, jest to stare hasło kampanii Chińskiej Partii Komunistycznej.
And isn't it odd that straight away just about every country in the world decided to participate and work together?
I czy nie wydaje się to dziwne, że od razu prawie każdy kraj na świecie postanowił wziąć udział i współpracować?
Every dictator of every corrupt government who still have the blood on their hands of innocent civilian victims signed Agenda twenty-one and later Agenda twenty thirty.
Każdy dyktator, każdego skorumpowanego rządu, którzy ciągle na rękach mają krew niewinnych cywilnych ofiar, podpisali Agendę dwadzieścia jeden, a później Agendę dwadzieścia trzydzieści.
Countries that had been at war with each other for years, like for instance Ethiopia and Eritrea, now all of a sudden shook hands, smiled in front of the camera and decided to forget about their wars on drugs, weapons and people trafficking, just to focus on the importance of a better world?
Kraje, które od lat były w stanie wojny ze sobą, jak na przykład Etiopia i Erytrea. Teraz nagle uścisnęły sobie dłoń, uśmiechnęły się przed kamerą i postanowiły zapomnieć o swoich wojnach z narkotykami, bronią i handlem ludźmi, tylko po to, by skupić się na znaczeniu lepszego świata?
On sustainability?
Are you kidding me? What on earth were we looking at here?
Czy ty sobie żartujesz? Na co my tu patrzymy?
How much will the implementation of Agenda twenty thirty cost anyway?
Ile będzie kosztować realizacja Agendy dwadzieścia trzydzieści?
Well, according to the U N, confirmed by the World Bank in a twenty fifteen statement, between three and five trillion dollars per year.
No cóż, według O N Z i potwierdzone przez Bank Światowy w oświadczeniu z dwa tysiące piętnastego roku między trzech do pięciu bilionów dolarów rocznie,
That is twelve zeros.
czyli dwanaście zer.
Five trillion dollars per year.
pięć bilionów dolarów rocznie.
Where the hell is the U N going to get that money from?
Skąd do cholery O N Z weźmie te pieniądze?
All those zeros are going to be collected from the taxpayers, from you and me.
Wszystkie te zera będą zbierane od podatników. Od ciebie i ode mnie.
That's what the solution of the U N is all about.
To jest to, o co chodzi w rozwiązaniu O N Z.
The moment a baby is born, that baby has a carbon footprint.
Moment urodzenia dziecka, to dziecko ma ślad węglowy.
And from the moment he or she was born, that baby will have to pay.
Moment, w którym się urodziło to dziecko, będzie musiało zapłacić.
Isn't that brilliant?
Czyż nie jest to genialne?
The shame and blame that is put on you and me.
Wstyd i wina, która jest zrzucana na ciebie i na mnie.
My goodness me.
Mój Boże.
Agenda twenty-one, twenty thirty, the Club of Rome, the U N, they all claim that we, the people, are to blame for the misery in the world, from poverty to inequality, from famine to the exhaustion of the planet's resources.
Agenda dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzydzieści, Klub Rzymski, O N Z, wszystkie twierdzą, że my, ludzie, jesteśmy winni nieszczęścia na świecie od biedy do nierówności, od głodu do wyczerpania zasobów planety. W porządku, porozmawiajmy o zasobach planety.
Fine. Let's talk about the planet's resources, shall we?
Czy kiedykolwiek słyszeliście o Henrym Kissingerze?
Ever heard of Henry Kissinger? Oh, you will.
To usłyszycie.
Let's continue to part six.
Kontynuujmy do części szóstej. Czytał Rafał Kędzierski. Dziękuję.